Musiałem coś zrobić i to właśnie teraz. Jeśli Melanie była w jakiś sposób fałszywa, to znaczyło, że musieli ją wysłać. A jeśli ją wysłali, to znaczy, że wiedzieli. Wiedzieli o wiadomościach z jej obrazu. Wiedzieli o tym, że zadawałem pytania i wiedzieli, że podczas żadnej z tych sytuacji nie nacisnąłem przycisku. Czułem, jak panika i strach wpełzają mi do klatki piersiowej, utrudniając oddychanie. Wstałem, zacząłem się przechadzać co jakiś czas zerkając na monitor, aby sprawdzić, czy Rachel mogłaby mi pomóc, powiedzieć, co mam dalej zrobić. Ale ona położyła się na swoim łóżku. Trudno było to stwierdzić na pewno, gdy była odwrócona plecami do kamery, ale chyba płakała. Nie. Musiałem to naprawić. Zabrać ją stamtąd. A jeśli nie miałem lepszego planu, musiałem po prostu zrealizować ten, który już miałem. Czując na sobie bezlitosny wzrok sufitowej kamery, ruszyłem do drzwi i wkroczyłem z powrotem do szatni. Mój telefon znajdował się w szafce, a po pomyleniu kombinacji za pierwszym razem udało mi się otworzyć drzwi i wyjąć go. Trzymając go mocno, próbowałem trzymać go swobodnie przy boku, ale wiedziałem, że to nie ma większego sensu. Jeśli wiedzieli o wszystkim, nie miałem zamiaru niczego ukrywać. Musiałem tylko spróbować być szybkim, przekazać jakąś wiadomość ludziom, którzy mogliby pomóc Rachel, zanim oni dopadną mnie. Otworzyłem kamerę w telefonie, gdy ponownie wkroczyłem do pokoju nadzoru i nacisnąłem przycisk nagrywania. Zrobił mały dźwięk i kiedy byłem pewien, że nagrywa, włączyłem kamerę na siebie. Nazywam się... Nazywam się Tommy. Thomas Colhow, a moim zadaniem jest obserwowanie kobiety uwięzionej w pokoju. To nie jest żart, film czy cokolwiek. To jest prawdziwe. Przez trzy lata moja praca polegała na siedzeniu w tym pokoju. Przesunąłem kamerę powoli po pokoju, biorąc pod uwagę drzwi do łazienki, lodówkę z wodą, biurko z monitorami, klawiaturą i skrzynką na przyciski. I oglądać przekaz kobiety zamkniętej gdzieś w sypialni. Podbiegłem bliżej biurka i upewniłem się, że monitor pokazujący Rachel jest wyraźny i ostry. Na początku nie wiedziałem, że ta kobieta jest więźniem, albo oszukiwałem się, że nie jest, bo pieniądze były naprawdę dobre. Tak czy inaczej wiem, że tak jest, właśnie teraz. Ona jest w niebezpieczeństwie i ja chyba też. Po zatrzymaniu się na jej wideo jeszcze przez kilka sekund, aby upewnić się, że każdy szczegół był widoczny, skierowałem kamerę z powrotem na siebie. Musiałem się śpieszyć, bo inaczej wideo może być zbyt duże, aby szybko je wysłać.
Starałem się zachować spokój, ale czułem, że w miarę upływu czasu zaczęły rozdzierać mnie łzy i zrobiłem wszystko, aby moje słowa były jasne. Proszę, pomóżcie jej. Nie wiem, gdzie ona jest. Nie wiem, kto ją przetrzymuje, bo nie wiem, dla kogo tak naprawdę pracuje, ale to źli ludzie i ona jest w niebezpieczeństwie. Wszystko, co wiem, to to, że pracuję w budynku tuż za San Antonio. Znam tylko nazwiska dwóch innych osób związanych z tym miejscem. Człowiek, który mnie zatrudnił, pan Solomon. I człowiek, który może mieć taką samą pracę jak ja. Charlie Jeffers... Nie, chyba Jeffries. Chyba. Nie wiem. Nie wiem, czy to są prawdziwe osoby. To znaczy nie wiem, czy to są ich prawdziwe nazwiska. Proszę, nie jestem szalony. Wiem, jak to brzmi. Po prostu przyjedźcie tu, zobaczcie pokój. Ustalcie, gdzie ona jest i pomóżcie jej i... Usłyszałem stłumiony dźwięk otwierania się zewnętrznych drzwi do szatni i gorączkowo walczyłem z telefonem, aby zatrzymać nagranie. Jak mam wysłać? O nie, jak, jak mam... Jest. Nacisnąłem przycisk, żeby się podzielić i poczułem, jak wzbiera we mnie nowa panika. Do kogo mam to wysłać? Miałem tylko garstkę kontaktów i po prostu wybrałem je wszystkie. Może przynajmniej jedna osoba potraktowałaby to poważnie i sięgnęłaby po pomoc. Gdy usłyszałem, jak otwierają się za mną drzwi do pokoju nadzoru, nacisnąłem przycisk wyślij. Brak połączenia z usługą transmisji danych lub Wi-Fi. Proszę wysłać ponownie po połączeniu. Co? Nie, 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 nie. Odwróciłem się, aby zobaczyć pana Solomona wchodzącego do pokoju. Towarzyszyło mu dwóch mężczyzn w ciemnych garniturach, którzy wyglądali jak ochroniarze. Podnosząc palec, machnął nim w moją stronę. Nie ma tu zasięgu, Thomas, ale nigdy nie powinieneś potrzebować zasięgu w tym miejscu tak długo, jak przestrzegałeś zasad. Ochroniarze chwycili mnie z łatwością. Próbowałem przedostać się do łazienki i zamknąć drzwi, ale obaj strażnicy zatrzymali mnie i ściągnęli w dół. Założyli, jakby to nazwać, coś jak trytytki na moje ręce i stopy i naciągnęli mi na głowę czarny worek. Potem wynoszono mnie z pokoju i poczułem się tak, jakby wrzucili mnie na tył furgonetki, którą podciągnęli pod sam budynek. Leżałem na czymś, co wydawało mi się cienkim, dziwnie pachnącym dywanem, który pod spodem przykrywał twardą metalową warstwę.
Usłyszałem, jak ktoś wsiada za mną do furgonetki i zapytałem, dokąd jedziemy. Czy mogliby po prostu zabrać mnie i puścić Rachel? Nad głową rozległ się krótki śmiech, a potem głos pana Solomona, który powiedział mi, że wyjaśni mi wszystko, kiedy dotrzemy tam, dokąd jedziemy. Na razie, powiedział, muszę się zrelaksować. To była długa podróż i będę potrzebował odpoczynku. Chciałem powiedzieć coś więcej, ale wtedy poczułem ostry ból w szyi. Ukłuli mnie albo... nie, wstrzyknęli mi coś. Czułem się teraz tak dziwnie, ale musiałem zachować przytomność. Musiałem spróbować uciec. Musiałem... Witaj ponownie, Thomas. Zamrugałem, gdy zacząłem się rozglądać. Moje usta były suche, a głowa bolała, ale poza tym czułem się dobrze. Nie byłem już związany. Zamiast tego leżałem na wyściełanym stole, takim jak widziałem, gdy chodziłem do lekarza. Ale to nie był gabinet lekarski. Pokój był duży, a oprócz wyściełanego stołu znajdowało się w nim małe łóżko, biurko z monitorem komputerowym i kilka krzeseł. Na jednym z tych krzeseł siedział pan Solomon. Podniosłem się powoli, mrugając do niego. Gdzie ona jest? Czy z Rachel wszystko w porządku? Mężczyzna uśmiechnął się. Ty naprawdę jesteś kimś, Thomas. Próbujesz być bohaterem, nawet jeśli nie wiesz jak. Szanuję to. Oblizując wargi, przychylił się lekko do przodu. W rzeczywistości szanuję to tak bardzo, że postanowiłem rozpocząć nasz nowy związek z taką szczerością, na jaką mi pozwolono. Niektórzy z moich kolegów nie zgadzają się z tym podejściem, ale wiesz co? Jebać ich. To jest mój projekt i uważam, że zasługujesz na to, aby wiedzieć, co się dzieje. Patrząc poważniej, wstał, podnosząc pistolet, który trzymał swobodnie na kolanach. Ale zanim przejdziemy do szczegółów, czy chciałbyś zobaczyć Rachel? Zsunąłem się ze stołu i przytaknąłem, gdy ledwo powstrzymałem się przed upadkiem. Moje nogi wciąż były chwiejne od tego, co mi podali, ale ledwo na to zwracałem uwagę. Tak, proszę, pozwól mi ją zobaczyć, prawdziwą ją. Pan Solomon wydał mały śmiech i gestem wskazał na pobliskie drzwi. Tak, rzeczywistość jest zawsze najlepsza. Ona jest właśnie tam, w następnym pokoju. Potknąłem się na drodze do przodu. Moje nogi odzyskiwały czucie w miarę chodzenia, a kiedy chwyciłem za klamkę, ta obróciła się z łatwością.
Spodziewałem się, że drzwi będą prowadzić do jej sypialni, ale zamiast tego otworzyły się na inny pokój bardzo podobny do tego, w którym byłem, choć rzeczy w nim były inne. Dziwne maszyny wypełniały ściany, a z tyłu pokoju znajdowało się duże akwarium? Nie byłem pewien. Był to duży cylinder wyższy ode mnie i wypełniony jakimś szarym płynem. W tej cieczy znajdował się jakiś kształt. Śmiało, Tomas. Nie krępuj się i przyjrzyj się dobrze. Zasłużyłeś na to. Czułem, jak mój żołądek zaciska się mocniej na słowa pana Solomona i na podłość w nich zawartą. Moje nogi znów były ciężkie, tym razem jednak nie od leków. Przesuwając się do przodu, mogłem zobaczyć, że kształt jest osobą. O nie. Albo przynajmniej ciało, bo z samego patrzenia wynikało, że ta osoba już nie żyje. Było bardzo dobrze zachowane, ale widziałem, jak skóra nienaturalnie zwisała i wyglądała miejscami na rozdętą. O Boże, nie, nie! Jej włosy, które unosiły się jak wodorosty przed jej twarzą, dryfowały, gdy dotarłem do szyby i mogłem zobaczyć Rachel wpatrującą się we mnie. Morderca! Odwróciłem się w stronę pana Solomona i zacząłem biec w jego kierunku, kiedy ten do mnie strzelił. Nagle znalazłem się na ziemi, drgając, gdy podszedł bliżej. Nie martw się, Tomas, to cię nie zabije. To po prostu ograniczy możliwość twojego poruszania przez jakiś czas. Usłyszałem więcej kroków, gdy moje ciało zaczęło nieruchomieć. Podnieście go. Zabierzcie go z powrotem do drugiego pokoju. Ledwo czułem cokolwiek, gdy przenoszono mnie z powrotem na wyściełany stół i podparto do pozycji siedzącej. Tym razem byłem przypięty pasami, ale zgadywałem, że to bardziej po to, abym nie spadł, bo nie mogłem poruszać niczym poza głową, a nawet nią tylko odrobinę. Przez płaszcz prawie w ogóle nie widziałem, ale rozpoznałem niewyraźny kształt Solomona siedzącego z powrotem przede mną. Zanim zapytasz, cóż, kiedy będziesz w stanie ponownie o cokolwiek zapytać, to tak, to jest Rachel. Nie fałszywa Rachel, nie manekin i nie jakaś sztuczka. Jak już powiedziałem, czas na sztuczki minął. Teraz jest czas na prawdę. Marszcząc się lekko kontynuował. Tomas, rozumiem, że pokazanie ci tego, pokazanie ci jej ciała w ten sposób może wydawać się okrutne. Możesz mnie teraz za to znienawidzić. Zrozumiałbym to, gdybyś tak zrobił. Ale nazwałeś mnie mordercą i przynajmniej w tym konkretnym kontekście uważam, że jest to niesprawiedliwe, bo nie zabiłem Rachel. Prawdę mówiąc, jestem związany z tym projektem od zaledwie siedmiu lat.
Poczułem, jak moje oczy nienaturalnie się rozszerzają. To było kolejne kłamstwo. Więcej sztuczek. Wszystko to. O Boże, to musiało być to. Czy wiesz, co to jest zdalne widzenie? Przewrócił oczami. A, no tak, przepraszam. Nie możesz teraz mówić. Po prostu założę, że nie wiesz. Zdalne widzenie jest szerokim terminem dla zdolności do zobaczenia rzeczy, które są daleko od ciebie fizycznie, do poznania rzeczy, których nie powinieneś być w stanie poznać poprzez swoje normalne pięć zmysłów. Niektórzy opisują to jako zdolność psychiczną, choć istnieje kilka szkół myślenia, jak i dlaczego to działa. Zaczął patrzeć mi głęboko w oczy. To działa, Thomas. Różne rządy i prywatne organizacje badały to przez bardzo długi czas i choć publicznie jest to wyśmiewane jako pseudonauka i głupi przesąd, to rzeczywistość jest taka, że niektórzy ludzie mają wrodzoną zdolność, to znaczy przychodzi im to naturalnie, aby w jakiś sposób widzieć inne miejsca. Rachel była jedną z takich osób. Przyszła do programu w wieku siedemnastu lat. Po zidentyfikowaniu jej poprzez proces przesiewowy, który był prowadzony jako test psychologiczny, który dobrze płacił podmiotom w czasie badań, gdy Rachel chciała zarobić trochę pieniędzy. Trzy miesiące po tym, jak uznano ją za dobrą kandydatkę, została przyjęta do programu i po początkowym okresie dostosowawczym stała się w dużej mierze zgodnym z przepisami aktywem, który szybko wzrósł na szczyt naszej puli talentów. Solomon złożył ręce na kolanie. Wiem, że ci na niej zależało, Thomas, więc myślę, że warto się tym podzielić. Rachel nigdy nie była źle traktowana, poza jej uwięzieniem i okazjonalnymi testami, który był łagodnie nieprzyjemny. Nie, my wszyscy ją ceniliśmy. Była niezwykle utalentowana, nie tylko jako widzący na odległość, ale też jako artystka. Tak właśnie przekazywała to, co widziała, rozumiesz. Wprowadzała się w niemal transowy stan, kiedy malowała, a kiedy kończyła, dawała nam malowidła obrazów i słów, które dostarczały. Cóż, były to bardzo cenne informacje. Zachichotał. Jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się dlaczego, to właśnie dlatego zawsze zwracano uwagę na to, aby obrazy nigdy nie były pokazane do kamery. Skubiąc w spodnie, kontynuował.
Rachel była tak utalentowana, że została wybrana do nowego programu, który naszym zdaniem mógł znacznie wzmocnić lub zmienić jej zdolności. Wprowadziliśmy coś obcego do jej ciała. Na początku nic się nie zmieniło. Jeśli nawet, to dokładność jej zdalnego widzenia spadła, co było problemem dla nas i dla niej. Ale potem zrozumieliśmy, że źle odczytywaliśmy nowe obrazy. Była w stanie widzieć wyraźniej niż kiedykolwiek, po prostu nie była już związana tylko z bieżącymi wydarzeniami. Teraz jej wzrok przekraczał czas. Zrobił pauzę, a ja zdałem sobie sprawę, że opowiadanie tej historii sprawia mu przyjemność. Drań dobrze się bawił, robiąc pauzy, żeby było bardziej dramatycznie. Kurwa, zabiłbym go. Podczas gdy to sprawiało, że niektóre z jej obrazów stawały się mniej użyteczne natychmiast, stawały się o wiele bardziej wartościowe, gdy byliśmy w stanie je rozszyfrować. Przez pewien czas wyglądało to tak, jakby wszystko działało lepiej niż kiedykolwiek mieliśmy nadzieję. Jego usta zwęziły się. I wtedy pewnego dnia pokazała obraz do kamery. Było na nim napisane: proszę, pomóż mi, Thomas. To natychmiast wysłało w górę wszystkie czerwone flagi. Wiedziała, żeby nie pokazywać obrazów do kamery, a teraz próbowała się z kimś porozumieć. Nie zakłóciliśmy jej rutyny, ale rozpoczęło się intensywne śledztwo, z kim rozmawiała. Czy to był jeden z jej opiekunów, jeden z techników, ktoś z jej poprzedniego życia? Ale nic nie zostało potwierdzone. Odchylając się do tyłu w swoim fotelu, wyraz dumy narastał na twarzy Solomona, gdy kontynuował. To ja pierwszy zasugerowałem pomysł, że ona celowo lub nie, świadomie lub nie, wiedziała i rozmawiała z kimś w przyszłości. Byłem wtedy jeszcze zewnętrznym konsultantem, ale do tego momentu mieliśmy więcej dziwnych zachowań z jej strony, w tym drugi obraz z wiadomością: ta dziewczyna to nie ja. Moja teoria miała pewien sens, ale bardzo szybko natrafiła na większą przeszkodę. Wprowadzenie ciała obcego nie było tak płynne i proste, jak mieliśmy nadzieję. Pomimo tego, że jej stan był stabilny przez prawie trzy lata od momentu jego wszczepienia. Czy to z powodu jej rosnącego zdenerwowania emocjonalnego i stresu, czy po prostu z powodu upływu czasu, nagle zaczęła się pogarszać na zdrowiu. Jej praca stawała się bardziej nieregularna i trudna do zrozumienia, ponieważ jej ciało zaczęło podupadać. Uważnie monitorowaliśmy jej stan zdrowia, ale to nie miało znaczenia. Pięć dni po namalowaniu obrazu „Ta dziewczyna to nie ja”, nagle doszło do zatrzymania akcji serca i śmierci. Jakoś niewytłumaczalnie nie byliśmy w stanie jej reanimować.
Mężczyzna westchnął. To była wielka strata i wymagała korekt mojej teorii. Na podstawie wszystkiego, co wiedzieliśmy, wciąż miało sens to, że z kimś rozmawiała. Kimś z dostępem do zapisu z kamer i bardzo prawdopodobnie, że kimś o imieniu Thomas. Jeśli Thomas oglądał ten zapis z kamery w przyszłości, jak wierzyłem, to w przyszłości musiał pracować dla nas. Obdarzył mnie cienkim uśmiechem. I czy wierzysz, że przyszłość jest zapisana w kamieniu, czy nie, jestem za podaniem jej pomocnej dłoni. Siedem lat temu rozpocząłem projekt Thomas. Przez ten czas nadzorowałem sprawdzanie i zatrudnianie czterdziestu trzech mężczyzn o imieniu Thomas w kilku różnych miejscach, a wszyscy mieli jedno bardzo konkretne zadanie. Oglądać filmy z Rachel od momentu tuż przed jej implantem do czasu jej śmierci. Próbowałem mówić, ale moje usta nadal nie chciały pracować. Chciałem powiedzieć, że kłamie, że to wszystko nie ma sensu, że to kolejna sztuczka, ale chyba bardziej chciałem usłyszeć to dla siebie. Bo nie sądziłem, że on kłamie. Nie sądziłem, że to była sztuczka i wydawało mi się, że zaczynałem rozumieć. Tak naprawdę nie chodziło o to, że oni oglądali filmy, rzecz jasna. Chodziło o to, jak zareagowali na oglądanie filmów. Co zrobili i jak to pasowało do tego, co Rachel zrobiła w odpowiedzi w przyszłości. trzynaście procent zrezygnowało po pierwszym dniu. trzydzieści osiem procent uderzyło w czerwony lub zielony przycisk po pierwszej wiadomości z prośbą o pomoc i usłyszeniu swojego imienia. dwadzieścia dwa procent próbowało skontaktować się z władzami przed osiągnięciem etapu, w którym wprowadzono Melanie. Potrząsnął lekko głową. Chciałbym przypisać sobie zasługi za jej wprowadzenie, ale to nie była moja sugestia. Założyliśmy na podstawie wiadomości ta dziewczyna to nie ja, że w pewnym momencie zostanie ci przedstawiony sobowtór Rachel. Być może po to, by cię zabić, zniechęcić lub dowiedzieć się, co widziałeś. Ale zajęło to kilka prób, aż poczuliśmy, że jest to dobrze dopracowane, a jak już zaznaczyłem, tylko dwadzieścia siedem procent z nich dotarło tak daleko. I wszyscy oblali następny test. Wskazał na mnie. Jej imię. Widzisz, dziewczyna, którą obserwowałeś, ta utalentowana, wspaniała dziewczyna, której ciało zachowało się w pokoju obok, nazywała się Rachel Donovan. Zawsze zastanawiałem się, czy Rachel jedynie cię obserwowała, czy też istniała między wami jakaś więź. Kiedy nazwałeś Melanie Rachel, wiedziałem, że w końcu znaleźliśmy właściwego Thomasa. Ten odległy punkt światła, na który nasza Rachel patrzyła przez przestrzeń i czas.
Przełknąłem grubą stróżkę śliny i stwierdziłem, że czuję mój język, choć jeszcze słabo. Delikatnie siorbąc, wypchnąłem pojedyncze słowo. Dlaczego? Solomon wyglądał na zaskoczonego. Myślałem, że to będzie już jasne. Jesteś naszym jedynym łącznikiem z jedynym z naszych największych skarbów. Być może masz podobną zdolność, albo może być tak, że ona wykuła to połączenie wyłącznie dzięki swojemu talentowi i woli. Ale tak czy inaczej, jesteś ważny i masz więcej pracy do wykonania. Wstał i przeszedł do stołu, gdzie włączył monitor. Gdy ten ożył, zobaczyłem, że był to zamrożony obraz pokoju Rachel. Taśma wstrzymana w miejscu, w którym przerwałem oglądanie. Odwracając się z powrotem do mnie, mężczyzna wyglądał uroczyście. Musisz obejrzeć całą resztę, ponieważ Rachel namalowała ci więcej obrazów przed śmiercią, a my musimy wiedzieć, co one znaczą. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord, wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.